Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku z hodowli Duchy Gór, hodowli owczarka środkowoazjatyckiego. Dzisiaj chciałem Państwu odpowiedzieć na najbardziej nurtujące Państwa pytania, które zebrałem z ostatnich lat. Chcę powiedzieć, że odpowiadając na te pytania, odpowiadam tylko i wyłącznie z własnego doświadczenia. Są to odpowiedzi poparte moją pracą hodowlaną, pracą z owczarkiem środkowoazjatyckim. Obok mnie siedzi moja czołowa samica pod względem charakteru. Wybitna, wybitna samica Drumla Duchy Gór. Więc może tak, przejdę do najczęściej zadawanych pytań. Zrobiłem sobie tutaj małą listę i postaram się Państwu w jak największym skrócie odpowiedzieć na te pytania. Pierwsze takie pytanie, z którym się najczęściej spotykam, to jest pytanie dotyczące odżywiania owczarków środkowoazjatyckich. Po prostu jak karmić Azjatę. Powiem tak, dla mnie, powiem może jak my karmimy. My karmimy surowym mięsem, wołowiną. Do tego dodajemy witaminy w postaci buraka, marchewki i jabłka i surowe jajko ze skorupą. Oczywiście karmimy surowym mięsem. Sposób karmienia jest stosunkowo prosty. Trzeba pamiętać, że najważniejszą rzeczą jest karmienie surowym. Nie gotujemy tego, zwłaszcza większość kobiet popełnia ten błąd i gotuje mięso, myśląc, że robi dobrze. No, robi nic gorszego nie można zrobić. Wygotowuje się wtedy mikro, makroelementy. Wtedy perystaltyka takiego psa zupełnie zaczyna inaczej pracować. On powinien dostać te bakterie, żeby to wszystko dobrze funkcjonowało i to jest najprostszy sposób karmienia. Oczywiście są sposoby wygodniejsze dotyczące suchych karm. Ludzie pytają się mnie, jakimi tymi karmami karmić. Ja powiem tak, Azjata jest to bardzo pierwotny pies, który, i trzeba powiedzieć, pies biednych ludzi. On się żywił największym, można powiedzieć, ścierwem, dziadostwem, mięsem przeżylonym, odpadami. To nie jest pies, który potrzebuje jak Mastiff Neapolitano, jak Dog, Bóg wie ile tych witamin, które przyspieszają gwałtownie ten wzrost też przykładowo u szczeniaka, gdzie według mnie może to prowadzić też do zapalenia kości czy innych schorzeń dotyczących psów ras dużych. Uważam, że karmienie naturalne jest dla tego psa najbardziej optymalne i tego się trzymam. Mam zdrowe zwierzęta z piękną sierścią, także oczywiście można karmić karmami suchymi, tylko że uważam, że wtedy powinno się ograniczać też ilość tego pożywienia. Nie stosujemy się do... Obniżamy po prostu dawkę. Obniżamy dawkę, nie stosujemy się do zalecanej dawki na etykiecie. Myślę, że powiem Państwu, czym ja karmię i skąd mam to mięso. Ja karmię mięsem wołowym w batonach. Jest to firma Champion, Roland Wickiewicz, strona www.e-zoologia.com. Numer do tego człowieka to 693 889 848. Karmię już przez lata od tego pana mięsem. Uważam, że naprawdę mięso ma świetne. Nigdy nie miałem żadnych przykrych jakichś konsekwencji związanych tutaj, dolegliwości związanych z karmieniem tym mięsem, więc mogę sobie dzisiaj pozwolić i zarekomendować tego człowieka. Następne pytanie. Skąd kupić Azjatę? Może powiem tak, skąd nie kupować na przekór. No na pewno nie należy kupować z fabryk, gdzie tych psów jest dziesiątki. Na pewno nie należy kupować od ludzi, od hodowców, którzy posiadają też inne rasy. Na przykład, no podam tutaj przykład, jeżeli ktoś ma Azjaty, do tego ma mastify tybetańskie, do tego ma akity amerykańskie, akity japońskie i to wszystko jest świetne, najlepsze i tak dalej, to uważam, że to nie jest żaden pasjonat, że on się nie poświęca rasie i że nie należy od takich ludzi absolutnie, absolutnie kupować tych zwierząt. Jak zwierzęta Azjaty należałoby kupić przede wszystkim z dobrego skojarzenia, czyli zobaczyć, jakie osiągnięcia ma pies, jakie osiągnięcia ma suka, samica, jakie osiągnięcia miały ich rodzice, czy też wystawowe, czy osiągnięcia związane z pracą, jak się te psy zachowywały. Mieć możliwość przede wszystkim zobaczenia samicy, samca, po którym się kupuje takiego szczeniaka. No chyba że jest to krycie zagraniczne i takiego zwierzęcia, no trudno, żeby nam ktoś pokazał samca, jak samiec jest na przykład w Moskwie, prawda? Natomiast hodowca, jeśli takie zwierzęta posiada, jeśli posiada też ich przodków, no powinien takie coś pokazać. Przede wszystkim powinniśmy się domagać, jeżeli chcemy psa z charakterem, a słyszymy tak, tak, to i ma charakter, to będzie miało charakter, to należy przetestować takie psy, albo zobaczyć na filmach, tak jak my to robimy w naszej hodowli Duchy Gór, pokazujemy filmy z pracą naszych psów, czy też jeżeli ktoś się kierunkuje tylko osiągnięciami wystawowymi, zobaczyć jakie ten pies czy dana samica miały osiągnięcia wystawowe. Kolejne pytanie, czy Azjatę można trzymać w mieszkaniu? No, odpowiedź moja jest krótka, nie, nie można. Dlaczego? Dlatego, że Azjata jest psem, który kompletnie nie nadaje się do bloku. On się będzie źle czuł w bloku. Już nie mówię o jego sierści, że będzie mu za gorąco, ale Azjata z mojego doświadczenia wygląda to tak, że on sobie obiera najwyższy punkt, z którego obserwuje wszystko i wtedy pozwala mu to na odpowiednią reakcję. Moim zdaniem absolutnie nie nadaje się do mieszkania. Czwarte pytanie. Na co zwrócić uwagę u szczeniaka związaną ze zdrowiem? No, jeżeli szczeniak normalnie się zachowuje, biega, jest aktywny, to myślę, że nie ma większych powodów, żeby się tutaj czymś zamartwiać. Natomiast jeżeli szczeniak nie jest aktywny, jeżeli szczeniak nie podnosi się nam albo widzimy, że ma problemy z ruchem, co jest bardzo ważne u Azjaty, <laughs> powiem najważniejsze, no to wtedy jest to taki sygnał, że powinniśmy skonsultować się z weterynarzem, czy też prześwietlić tego szczeniaka celem zobaczenia, czy nie ma taki szczeniak dysplazji. Tutaj mam takie pytanie, czy to prawda, że Azjata może pracować w każdych warunkach? Tak, to prawda. Azjata czy 30, czy minus, czy plus 30 stopni, jeśli jest zdrowym, mocnym psem, nie ma problemu, to dla niego żadnego. Może pracować w każdych warunkach, wręcz powinien pracować w każdych warunkach. Chodź tu, Drumsia, chodź, chodź, Drumisia, tak, tak. Taka Drumsia, taka trochę tutaj z panem poopowiadasz. Jak szkolić Azjatę? Powiem tak, uważam, że Azjaty w ogóle nie powinno się szkolić. Azjata powinien znać dwie rzeczy. Do mnie i ode mnie.
Oczywiście można Azjatę uczyć cyrkowych sztuczek, z tym, że Azjata, który nakręci się, zechce coś zrobić, to i tak to zrobi i tutaj te wszystkie nasze nauki pójdą w las. Trzeba sobie zdawać sprawę, że to nie jest, oczywiście bez obrazy, Cane Corso, czy dog argentyński, czy nawet pitbull, czy też Malinos, tak, którego to nie jest pies, którego odwołamy w każdej sytuacji. Dlatego tutaj uważam, że ja nie szkolę Azjatów, ja tylko pokazując moje filmy, to jest tylko poparte tym, co taki Azjata potrafi zrobić i czy zrobi, czy nie. Czy ma ten charakter, czy ma potencjał. Jeśli go nie ma, jeśli jest to słaba psychika, jeśli jest to słaby charakter, to takich psów w naszej hodowli nie ma i takich psów nie trzymamy, jeżeli chodzi o hodowlę duchy gór. Następne pytanie. Jakie ogrodzenie trzeba mieć dla Azjaty? No, odpowiedź jest krótka. Na pewno solidne. Na pewno solidne, na pewno takie, z którego jest małe prawdopodobieństwo, żeby się wydostał. Natomiast jeżeli zdarzy się nam Azjata taki, który jest uciekinierem, który cały czas ucieka, który no nie pilnuje, prawda, jest automatycznie kiepskim stróżem. Uważam, że takie zwierzę trzeba natychmiast eliminować i takie zwierzę nie powinno się znaleźć w hodowli, czy nawet u zwykłego Kowalskiego. Dlatego, że Azjata jest to psem, jest to ostatni pierwotny pies stworzony do pracy dla ludzi i jeżeli on ma takie zachowanie, no to powinien być natychmiastowo eliminowany. Natomiast no, jeżeli chodzi o ogrodzenie no musimy mieć takie, żeby on się nie wydostał, żeby kogoś nie zaatakował i nie zrobił komuś krzywdy. Czy Azjata może być trzymany z innymi zwierzętami? Jak najbardziej może być trzymany z innymi zwierzętami. Ja uważam, że dwa Azjaty to jest najlepsze, co może być i nie poświęca się wtedy, nie trzeba poświęcać tyle czasu wtedy, co jednemu psu. Natomiast no, trzeba spełnić odpowiednie warunki. Na pewno nie powinny być trzymane dwa samce Azjaty. Czy też Azjata jako samiec nie powinien być trzymany z jakimś psem, który dominuje, typu Rottweiler, Pitbull, z tych ogólnie umówmy się mocniejszych ras. Dlatego, że Azjata później takiego psa na pewno zabije. Chyba że nie będzie miał za grosz charakteru, albo będziemy chcieli takiego psa wykastrować, ale w tym momencie to po co nam taki Azjata, który nie będzie spełniał żadnych wymogów. Więc Uważam, że jak najbardziej może być trzymany z innymi zwierzętami mniejszymi. Będzie... Polecam w ogóle sukę, jeżeli chodzi o inne zwierzęta, bo suka jest bardziej, suka jest opiekuńcza, no, taka miała być suka w Azji i ona się opiekuje, czy też, no niekoniecznie musi być to zwierzę jednego właściciela Azjata. On się opiekuje tym, co ma na podwórku, łącznie z innymi zwierzętami i będzie ich bronił. Na pewno też oczywiście trzeba sobie zdawać sprawę, że inne zwierzęta zdominuje, bo taka jest jego natura, on będzie chciał być, czy chciała być przywódczynią i jeśli ma tylko do tego odpowiednie predyspozycje i mocny charakter, to zdominuje inne zwierzęta. Natomiast <laughs> suki, znam przypadki, że samice Azjaty z innymi samicami potrafiły się porozumieć. No a jeżeli chodzi o psy, nie polecam takich wyzwań i jeżeli, a na pewno już trzymania dwóch samców Azjaty na jednym terytorium. Jak zachowuje się Azjata w stosunku do dzieci? Ja już to podkreślałem, jak ktoś oglądał inne filmy o naszej hodowli Duchy Gór, że uważam, że nie ma lepszych zwierząt, lepszej rasy od Azjaty w stosunku do dzieci. Nasza córka wychowywała się z Azjatami, wychowuje się nadal. Jesteśmy w stanie zostawić naszą córkę z drumlą, czy też z rumbą samą w domu, tutaj w cudzysłowiu, jako jak gdyby ostatnią linię obrony. Jesteśmy pewni co do tych psów, że nie zrobią jej krzywdy, wręcz otoczą ją swoją opieką i zawsze będą pilnowały, broniły, gdzie można też to zobaczyć na filmie, jak tutaj niepożądani goście, że tak to ujmę, chcieli wtargnąć do nas na posesję z kijami i proszę zwrócić uwagę, tam jest dziecko, jak zachowują się Azjaty, jak pilnują tego dziecka. Dziewiąte pytanie. Czy lepiej mieć samca czy samicę? Odpowiem tak. Na pewno samiec jest kwintesencją rasy, ale też samiec bardzo długo dorasta, potrzebuje o wiele więcej czasu od samicy. Ja osobiście uwielbiam samice, uważam, że samice są bardziej aktywne, lepiej pilnują, aczkolwiek patrzę tutaj z perspektywy stada, nie z perspektywy posiadania jednego czy dwóch osobników. Więc to może tutaj mieć się nijak w porównaniu z tym, jak będzie się zachowywał jeden pies u siebie na posesji. Ale jeżeli chodzi o samicę, samica szybciej dojrzewa, szybciej się wiąże, bardziej właśnie opiekuje się dziećmi, jest lepsza tutaj i tym, którzy nie mieli przede wszystkim Azjaty, to polecam samicę.
Tutaj dość takie <laughs> dość dobre pytanie. Czy wszystkie Azjaty mają charakter, <laughs> czy nie? Na pewno wszystkie mają charakter, <laughs> ale jaki, to już jest inny problem. Dzisiaj ze względu na to, że ogólnie można powiedzieć zaczyna panować mała moda, tak to powiem delikatnie, na tą rasę, widzimy coraz gorsze osobniki. Charakteru można naprawdę szukać z gromnicą, czy wśród Azjatów, czy wśród Kaukazów, ale mówię tutaj o takim porządnym, mocnym charakterze. Coraz więcej jest psów paproków, można powiedzieć krótko, ze słabych skojarzeń. Coraz więcej samic rodzi takich, które nie powinny rodzić, bo się do tego po prostu nie nadają. Tutaj jest potrzebna konsekwencja i odpowiednia selekcja. Natomiast nie wszyscy to robią. Z jakich względów możecie Państwo sobie odpowiedzieć sami. Przejdę do kolejnego pytania. Jak pielęgnować Azjatę? Azjata jest psem stosunkowo łatwym w pielęgnacji. Wiosną tego psa trzeba porządnie wyczesać kilka razy i to wszystko. Należy pamiętać też o tym, że nie kąpiemy Azjaty, że kąpanie Azjaty no, nie ma nic gorszego. To, że on wejdzie gdzieś sam do wody i tak dalej, to jest jedna sprawa, a jeżeli mówimy o używaniu jakichś środków chemicznych, detergentów i wypłukiwaniu tego podszorstka, no to jest druga sprawa. A pies, który jest na dworze, a Azjata ma być na dworze, ma pracować na dworze, to już w ogóle nie powinien być kąpany. Jest to pies bardzo łatwy w pielęgnacji, tutaj żadnych zabiegów w zasadzie większych się nie czyni. Kolejne pytanie, jacy ludzie mogą posiadać tą rasę, czy każdy może mieć takiego psa? No zdecydowanie nie każdy. Zdecydowanie uważam, że tą rasę powinni mieć ludzie młodzi, ludzie silniejsi, no chyba że tacy emeryci z pasją, którzy są roślejsi, bo jest to pies mocny, jest to pies, który potrafi pociągnąć. Chyba że się nie chce z takim psem wychodzić w ogóle na spacery, a można tak też robić, bo jeżeli ktoś ma odpowiednią do tego działkę, zaplecze i chce, żeby ten pies tylko ochraniał i pilnował jego terytorium, to żadne wychodzenie, spacery nie są potrzebne i wtedy tak. Natomiast jeżeli ktoś chce z tym psem wychodzić, no musi się spotkać też, musi przewidzieć, że może spotkać innego osobnika na swojej drodze, że ten Azjata może chcieć go obronić i ten pies może pociągnąć. Wtedy potrzebna tu jest spora siła, żeby tego psa utrzymać. Na pewno nie powinien ten pies dostać się w niepowołane ręce. Co to znaczy niepowołane ręce? Do ludzi, którzy chcieliby go wykorzystać do walk, czy do zastąpienia nim swojego ego. Do takich ludzi ten pies się nie nadaje, nie powinien trafić. 14. pytanie, 13. pytanie, czy ten pies, czy takie psy nadają się na wystawy? Owszem, tylko trzeba sobie zadać pytanie, czy chcemy mieć psa wystawowego, który przyniesie nam tą satysfakcję, jeżeli chodzi o wystawy, czy chcemy mieć psa, który będzie pilnował naszego terytorium. Wystawy na jedne psy wpływają tak, że ten pies, no, powiedzmy, trochę traci na swojej agresji, ale tutaj mówię trochę. Ale nie musi tak być, no nie jest to jakiś warunek. Natomiast no, jeżeli ktoś chce się bawić w wystawy, jeżeli kogoś to pasjonuje, to jak najbardziej. Jest to pies, z którym można jeździć i cieszyć się wystawami. Nie widzę tutaj jakichś większych z tym związanych problemów. I tutaj takie dosyć ważne pytanie, jakie choroby dotykają te psy? Myślę, że Azjata jest psem stosunkowo zdrowym. To znaczy, jeśli jest zdrowy, to naprawdę nic go nie trapi. To są choroby, które dotyczą Azjaty, no to jest ta nieszczęsna dysplazja, ale tutaj też trzeba wziąć pod uwagę, że jeżeli przeanalizuje się pokolenia, jeżeli tej dysplazji w iluś tam pokoleniach nie było, to jest małe prawdopodobieństwo jej wystąpienia, aczkolwiek ona może wystąpić. Nam jak do tej pory się to jeszcze nie zdarzyło w naszej hodowli, z czego jesteśmy bardzo zadowoleni. Natomiast większych tutaj chorób oprócz dysplazji czy ewentualnego entropium oka, ale to jest dosyć występuje dosyć często w rasach dużych, także jest to w przeciwieństwie do dysplazji też oczywiście zależy jakiego stopnia, nie chciałbym tutaj się w tym temacie jakoś rozwijać za bardzo, bo są psy z dysplazją, które mają dobry ruch, a są psy, które nie mają dysplazji, a chodzą tak, że po prostu żal patrzeć na to, więc tutaj <laughs> jest to naprawdę temat dosyć szeroki.
Myślę, że w tym odcinku to by było wszystko. W jak najkrótszy możliwy sposób chciałem omówić te pytania, które Państwo zadajecie mi przez lata w takiej pigułce. Na pewno mamy swoją stronę na YouTube, mamy swoją stronę www.duchygór.pl, na której Państwo zapraszam na tą stronę, bo naprawdę są tam filmy z naszymi psami, które warto prześledzić i pooglądać nasze szczeniaki, jak się to ma względem innych szczeniąt, jeżeli chodzi o wygląd, bo to też takie pytanie, jak powinien wyglądać ten szczeniak i tak dalej. No, ja może powiem jeszcze tylko tyle, że wypowiem się na temat, bo to taki nowy temat dosyć, na temat limitu genetycznego. Co to jest ten limit genetyczny u Azjaty? W taki najprostszy sposób. Wiadomo, że genetyki nie jesteśmy w stanie przełamać. Czyli jeżeli ten Azjata będzie miał chudy pyszczek, słabą głowę i słabą kość, a to też dosyć częste zadawane pytania, co ja mogę zrobić, jak to mogę poprawić, wie pan, bo ja bym chciał czy chciała, żeby ten pies był większy, bo on już ma tam 2 lata, przypuśćmy, i mi się wydawało, że już powinien być taki. No możecie Państwo trochę to poprawić, czy też karmami, czy też surowym mięsem, możecie mu zwiększyć masę. Natomiast na pewno nie zwiększycie mu kości obwodowo, na pewno nie powiększy mu się głowa i jeżeli jest to słaby egzemplarz, to będzie to słabym egzemplarzem. Dzisiaj takich egzemplarzy na rynku jest cała masa, więc tutaj na co trzeba zwrócić uwagę? No trzeba zwrócić uwagę, jeżeli chodzi o kościec, to znowu działa to w drugą stronę. My tego psa możemy karmić przysłowiowym siadłym mlekiem i kartoflami, ale jeżeli on będzie miał odpowiednią genetykę, czyli odpowiedni limit genetyczny, to znaczy potężną kość, potężną głowę, będzie to pies zdrowy, sprawny, to nie trzeba będzie Bóg wie jakich zabiegów tutaj stosować. Po prostu będzie to dobry, dobry osobnik. Ale to też trzeba spojrzeć tutaj znowu na tego psa pod względem rodowodu, czyli jaki jest ojciec, jaka jest matka, jakie cechy przekazują, jacy byli dziadkowie, pradziadkowie. Jeszcze dalej obejrzeć ten rodowód wstecz i wtedy wyjdzie nam jakiś obraz może nam się pojawić. Oczywiście, czy taki hodowca kryje na typ, czyli na typ głowy, na dane linie, na przykład rosyjskie linie, czy też ukraińskie linie, czy po prostu kombinuje i robi sobie co chce i wychodzi mu też co chce. No dzisiaj takie powiedzenie takie panuje, jedz co chcesz, wyglądaj jak chcesz. No to tak się czasami ma do tego, co robią niektórzy z tymi psami.
Zapraszam Państwa serdecznie do oglądania kolejnych odcinków dotyczących naszej hodowli Duchy Gór. Chcę tylko Państwu powiedzieć, że ten materiał, który dzisiaj nagrałem, to są tylko i wyłącznie moje doświadczenie, moja praca hodowlana. Nie każdy z tym się musi godzić. Każdy może mieć inne zdanie. Ja takie rzeczy zaobserwowałem i na przestrzeni jakichś tam lat i to mogę, i tak się dzisiaj chciałem, dzisiaj się tak wypowiedziałem. Serdecznie zapraszam jeszcze raz do oglądania nas w kolejnych odcinkach. To by było na tyle. Do widzenia.